Na zakończenie pierwszej części sezonu zasadniczego Lotto Superligi mistrz Polski Dekorglass Działdowo pokonał KTS Gliwice 3:1. 2 punkty zdobył Jakub Dyjas, a jeden Samuel Kulczycki.
No, mecz był bardzo wymagający, graliśmy z trudną drużyną. Fakt, że jest to drużyna, która jest z dołu tabeli, ale ma naprawdę trudnych i dobrych zawodników i dzisiaj było to widać, że ten mecz nie był najłatwiejszy, ale cieszymy się, że to my odeszliśmy od stołu jako zwycięzcy i mamy nadzieję, że drugą rundę rozpoczniemy w bardzo dobrym stylu i dalej będziemy zdobywać punkty do naszej drużyny.
W pierwszej grze Jakub Dyjas pokonał Jarosława Tomickiego 3-0, a prowadzenie podwyższył Samuel Kulczycki, który wygrał z Grzegorzem Felkelem 3-1. Porażkę podniósł niestety wychowanek Dekorglassu Patryk Lewandowski z Arturem Białkiem 2-3. W decydującym pojedynku Jakub Dyjas obronił meczbola z Grzegorzem Felkelem 2-2 i 4-5. Nasz zawodnik triumfował w dwóch kolejnych akcjach i ostatecznie to on był górą 6-5 i ostatecznie pokonał rywala 3-2. Dekorglass ma w dorobku 19 punktów, 6 zwycięstw, 5 porażek i plasuje się w ścisłej czołówce Lotto Superligi. 11. kolejka potrwa do 15 grudnia.
W imieniu całej drużyny życzę wszystkim kibicom i sympatykom tenisa stołowego spokojnych, radosnych i fantastycznych świąt Bożego Narodzenia oraz szczęśliwego Nowego Roku.
Ostatni mecz w tym roku rozegramy 18 grudnia o godzinie 17. Rywalem będzie SKS TH Wirów.